Bardziej puławskie. Radio L P U.
Dobre informacje dla wszystkich puławian, którym leży na sercu los wolno żyjących zwierząt. Dzięki zaangażowaniu Stowarzyszenia Przeszłość Przyszłości oraz hojności sponsora na rzecz potrzebujących trafiło aż pięć palet karmy dla zwierząt, które zostaną przekazane opiekunom i wolontariuszom zajmującym się dokarmianiem kotów i innych wolno żyjących stworzeń. Wsparcie przyszło w idealnym momencie. Wraz z nadchodzącym, chłodniejszym okresem zapotrzebowanie na karmę znacząco rośnie. Zwierzęta wolno żyjące szczególnie wtedy potrzebują kalorii, aby utrzymać odpowiednią temperaturę i siłę do przetrwania zimy. Otrzymana karma to duża i bardzo cenna pomoc, która pozwoli odciążyć osoby na co dzień dbające o dokarmienia zwierząt w przestrzeni miejskiej.
Stowarzyszenie Przeszłość Przyszłości, sekcja Braci Mniejszych i Większych pragnie gorąco i serdecznie podziękować zarządowi spółki pod firmą Pupil Food, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością siedzibą w Nowych Skalmierzycach, za przekazanie nam pięciu palet żywności, jedzenia dla zwierząt. Obiecujemy, że każda puszka, każda paczka żywności trafi do najbardziej potrzebujących. Podzieliliśmy się już z kilkoma stowarzyszeniami, wspomogliśmy osoby, które prowadzą domy tymczasowe. Reszta karmy rozdawana będzie dla kotów wolno żyjących, dla osób, które są społecznymi dokarmiaczami kotów. Bardzo Państwu dziękujemy za ogromne serce. Dziękujemy również firmie Raben, a szczególnie panu kurierowi Marcinowi za dostarczenie szybkie, priorytetowe, w bardzo miły i taki ciepły sposób dostarczenie nam tej karmy. Nie możemy nie podziękować naszym puławskim aniołom. To jest panu Piotrowi Królowi ze spółki Merstrans, który przechowuje nam tą karmę. Nie możemy nie podziękować braciom Turek, czyli Andrzejowi Turkowi, Jackowi Turkowi, Markowi Turkowi, którzy nam to rozładowują całkowicie za darmo, proszę Państwa. Przewożą, rozładowują, noszą. To są nasze puławskie anioły. Nie mogę też nie podziękować, ponieważ, proszę Państwa, Stowarzyszenie Przyszłość Przyszłości, sekcja Braci Mniejszych i Większych, to są naprawdę tylko dwie osoby. To jestem ja i jest moja koleżanka Iwona Kurus, nauczycielka z popularnych szpulek. Nie mogę nie podziękować Iwonie, bo bez niej też byłoby to niemożliwe. A jeśli mogę od siebie podziękować, to chciałam bardzo podziękować właśnie tym osobom, które wcześniej wymieniłam. Czasami zdarzają się takie chwile, że wydaje mi się, że nie udźwigniemy, nie pomożemy, nie możemy więcej zrobić. I wtedy trafiają się na naszej drodze właśnie takie anioły. Bardzo dziękujemy zarządowi spółki, firmie Raben, firmie przewozowej. I bardzo dziękujemy wszystkim osobom, które wymieniłam. Bardzo dziękuję.
Karma została rozdana przed siedzibą obsługi ruchu turystycznego w piątek, gdzie pojawili się społecznicy, opiekunowie wolno żyjących kotów oraz mieszkańcy wspierający działania prozwierzęce.
Za obejrzenie dziękuję najstarszy i najlepszy sklep z dywanami, wykładzinami, zasłonami i tapetami w Puławach.